Więc trzeba będzie połowę tego wypieprzyć. Ale pana delfina też zrobiłam, niech ma. O, ale śmieszny łeb. Bo chodzi o to, że jak oni je karmią, to one wtedy robią sztuczki, wiesz. Chodzą do tyłu na ogonach, takie te różne jaja, ja to widziałam w Chicago. A tutaj one po prostu pływają i jest im fajnie, no. O, tu jest jakiś jeden blisko. Ja w Chicago jeszcze widziałam, proszę cię, za przeproszeniem, bieluga whale. Ich tu po cholerze jest.
No jest, jest. Ja to po prostu filmuję.
No chyba trzeba, bo to inaczej to w ogóle szkoda matmy.
No z 8 chyba.
No, chyba więcej.
Och.
Ale pięknie. A tu banderasy poszły sobie.
No, Banderas, Banderasa.
No wiesz, tych banderasów to tu na ulicach nawet nie brakuje, a wolę delfiny.